To w sensie ona się będzie dekapowała sama, nie? Więc można z niej spierdolić. Siedzenie na niej jest wręcz bardzo głupim pomysłem. Dobra, ale to było, ale my przejmowaliśmy zwykłą strefę. O, ja żyję! O, nie żyję. No nie, Woli mnie zabił. Yy. Karol, je, tfu, Krzychu, jedziemy, potęga Związku Radzieckiego nie ma sobie równych. No. To jest najlepsze co? Eee, ten T sześćdziesiąt cztery i jakiś typ, co się rozjebał Su siedem. Nie, my, my nie jesteśmy generalnie zbyt wysoko w tabeli. To znaczy wy trzej jesteście ostatni, nad wami jest to T sześćdziesiąt cztery, a nad nim jestem ja. Bo tu jest mało czołgów, a jak już są, to cię rozpierdolą. Ura, skurwysyny! Słuchaj, ja, to jest ta piękna rzecz, mianowicie kiedy ja normalnie jak mówię, to ja często trochę seplenię, nie? Ale jak klnę i się wkurwiam, to mówię bardzo wyraźnie, <laughs> poprawnie. Taka kurwa obserwacja. Mhm. By the way, gdzie oni są, kurwa? A G, A G S gdzieś jest, okej. Arta osłonowa.
Tak, jak w każdej normalnej grze, grze z dekapowaniem stref. Tak, ja tak kiedyś miałem. Przez całą jebaną bitwę mój team się na y, fuldzie się napierdalał kuźwa na prawym punkcie, a ja sam jeden pojechałem kuźwa na lewy punkt i dosłownie sekundę przed tym, jakbym go przejął do końca, wiecie, co się stało? Samolot bombami wysa- mój własny samolot bombami wysadził budynek przede mną, za którym, jak się okazało, stała cały czas pantera i mnie rozjebała. Pozdrawiam. To nie pelotka, to Woli. Wypierdalaj! O! Co jest? Chyba nie ma uzbrojenia. A nie, czekaj, ma uzbrojenie, bo przeszło na wylot, nic się nie stało. Panowie, czemu ja właśnie dostałem zestrzelenie A cztery E wczesny? E, any ideas? Czy ja go, czy, czy, czy ja mu przypierdoliłem artylerią? Proszę, niech ktoś sprawdzi, niech ktoś sprawdzi powtórkę, proszę, niech ktoś sprawdzi powtórkę, co się stało temu typowi. Ja potrzebuję to wiedzieć. Jak... Nie, to w sensie A cztery E, co to jest A cztery E w ogóle? <laughs> Wczesny. Podejrzewam, że to Amerykaniec, jakby co.